Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Wszyscy z Was mnie pytacie w mailach i w wiadomościach, <clears throat> co dalej z tymi rynkami się będzie działo. Taki najbardziej czytelny rynek, który na dzień dzisiejszy znalazłem, najciekawszy, to jest A U D U S D i, i na tej podstawie Wam powiem, co w najbliższym czasie się będzie działo. <clears throat> Najpierw jednak rozliczę się z analizy, tak jak robię to za każdym razem. W grudniu zeszłego roku, cztery, praktycznie już pięć miesięcy temu, mówiłem, że będą wzrosty na A U D U S D, że w tych rejonach jest bardzo ważny poziom. I zobaczcie, jak ważny był ten poziom. Cena potrzebowała aż kilku miesięcy i interwencji Trumpa, żeby ten poziom został przebity. Oczywiście ta analiza mi nie wyszła, zaliczam ją do analiz <clears throat> nieudanych. Jednak pamiętajcie, najważniejsze na rynku jest to, żeby odpowiednio zarządzać pozycjami i wtedy żadna nieudana analiza jest nam niestraszna, bo najgorsze, co może być, to jak czasami słyszę od ludzi, pakować pełen lewar. Czemu? No bo to jest okazja życia. Tylko że ludzie nie patrzą na to, co będzie, jak to nie będzie okazja życia. Wtedy to będzie dramat życia. Więc pamiętajcie, że każda analiza, każde zagranie może nie wyjść i dlatego tak ważne jest zarządzanie ryzykiem i przede wszystkim nieładowanie pełnej, pełnego lewara, pełnej, yy, pełnego kapitału z rachunku. Pamiętajcie, niech to będzie lekcja przestroga, ja ją co jakiś czas powtarzam w swoich filmach. <clears throat> Dobrze, moi drodzy. Idziemy sobie teraz do świeżutkiego szablonu A U D U S D. I teraz, żeby wiedzieć, co się tutaj będzie w najbliższym czasie działo, musimy zejść piętro niżej na interwał H cztery. Po co? Po to, żeby zobaczyć formację harmoniczną Sharka. I ta formacja, moi drodzy, ma... Każda formacja Sharka ma tak naprawdę trzy bardzo ważne punkty, ale ja się skupię tylko i wyłącznie na dwóch, które według mnie w zasadzie, w tym, wiecie co, w tym wypadku chyba trzeba powiedzieć jednak o trzech. Sorry. E, dobra, mierzymy sobie. Mierzymy sobie Sharka. I e, słuchajcie, pierwszy poziom, taki, o którym ja dosyć rzadko mówię w Sharkach, to jest osiem osiem sześć, czyli w tym wypadku będzie to poziom okolice sześćdziesiąt trzy, jak widzicie tutaj na tej cegiełce trzysta sześćdziesiąt cztery. Dlaczego w tym wypadku mówię, że ten poziom jest ważny i go zaznaczam? Ponieważ mamy już tu, uwaga, raz, dwa, trzy, Czterogarbną dywergencję z ceną. Mamy cztery garby na M A C D, i czte-, które są niższe od siebie i cztery garby na, <clears throat> na wykresie, które te garby są wyższe. I dlatego w tym wypadku nie możemy zbagatelizować poziomu osiem osiem sześć. Ale osiem osiem sześć to nie wszystko. Mamy jeszcze bardzo ważny poziom sto trzynaście, taki koronny poziom, e, szarka. Tu większość szarków się, e, mm, odwraca. Oczywiście tych, które się nie odwrócą na osiem osiem sześć, tak? E, I zwróćcie uwagę, że te sto trzynaście tutaj jest nieco powyżej tego poziomu. Dlaczego mówię nieco powyżej tego poziomu? E, ktoś powie, to jest czterdzieści pipsów, to jest w ogóle jakaś bzdura. No nie, moi drodzy, bo <clears throat> ten poziom, zobaczcie, tworzy nam multilevel i cena uwielbia takie multilevele przebijać. Ale, znaczy w sensie mm, kosić, to miałem na myśli, kosić, e, stopy, które tutaj stoją, ale żeby zrobić fałszywe wybicie takiego poziomu, to cena musi najpierw wyskoczyć ponad niego. I to nigdy nie jest tak, że, znaczy nie no, czasami jest tak, że wyskakuje powiedzmy dwa pipsy, trzy pipsy i jedzie, tak? Ale takie sytuacje się, się zdarzają rzadko. Im multilevel jest dłużej budowany, im jest wyższy interwał, tym to fałszywe wybicie, e, ma więcej pipsów. I tutaj te adekwatne czterdzieści pipsów jak najbardziej jest możliwe i <clears throat> realne. Jeszcze przejdę sobie na interwał D jeden. E, tu mam niebieskie, to sobie zmienię na żółte i coś Wam pokażę. Zobaczcie, jeżeli ten wielki, przepotężny cały ruch sobie zmierzymy, to zwróćcie uwagę, że w tym poziomie sto trzynaście mamy piękne, okrągłe pięćdziesiąt procent. pięćdziesiąt procent całego tego, e, tego spadku tutaj. Więc to jest też bardzo ważny poziom. No i trzeci poziom, <clears throat> też tak naprawdę rzadko o nim, e, wspominam, ale w tym wypadku jest on ważny. E, ci, którzy mnie oglądają, to wiedzą, że czasami daję jeden tylko poziom, czasami dwa, a czasami trzy. Wszystko zależy od tego, jak wygląda rynek i co na nim jest. Drugi poziom to jest szeroka strefa tutaj między sto dwadzieścia siedem procent szarka ramienia X A i sześćdziesiąt jeden procent tego wielkiego spadku. O właśnie. Ja to zaznaczam, żebyście wiedzieli, że to jest większa taka strefa.
Dobra. I teraz zobaczcie, <clears throat> jeżeli przejdę na interwał W jeden, to w tym miejscu mamy dodatkowo dwie średnie, setka i pięćdziesiątka. I właśnie dlatego tu powiedziałem również o tym trzecim, e, poziomie, moi drodzy. I teraz musimy zobaczyć, bo zobaczcie, jak przejdziemy sobie na H cztery, to tu cena sobie leci, spada, leci, spada, leci, spada. E, tutaj mamy jakiś taki w miarę sensowny, e, ruch w dół, ale tak naprawdę to są tylko jakieś korekty. Na tych poziomach, moi kochani traderzy, musimy znaleźć jasny, czytelny sygnał, że tutaj jest odpowiednia reakcja do handlu i dopiero wtedy będziemy mogli uznać, <clears throat> że warto na takim poziomie zaryzykować swoje, e, własne, m, pieniądze. I teraz m, m, w tym wypadku ja tutaj, e, widzę, ja tutaj widzę, moi drodzy, e, zasięg dotąd. Dotąd w zasadzie zasięg zrobię chyba tylko jeden, zaraz zobaczę, pomierzę, ponieważ tutaj mamy punkt B i cross dwóch średnich z interwału H cztery, na którym właśnie przebywam. O właśnie. I teraz zobaczcie, jeżeli pociągniemy sobie siatkę Fibonacciego ramienia C D, ale my sobie zaprojektujemy to ramię C D, to znaczy, gdyby miało się skończyć tu, na tych stu trzynastu procentach, które, o których powiedziałem, to tu wypada nam idealnie sześćdziesiąt jeden i osiem. Gdyby miało być to na osiem osiem sześć, to wypada nam to na pięćdziesięciu procentach, czyli Fibonacci nam, e, koresponduje z tym ważnym poziomem. E, uważam, że, e, że do tego poziomu co najmniej powinien być zjazd. Mm, no tak, tak, wszystko się tutaj zgrywa, tu nie ma co, co czarować, co wymyślać. Tak więc, moi drodzy, zerknijmy jeszcze raz. E, najbardziej prawdopodobny poziom sto trzynaście procent daje nam, hello, uwaga, trzysta pipsów. To jest kupa pipsów, moi drodzy. Zamieniając to na loty i pieniądze, to naprawdę całkiem fajny kawałek chleba może być. Z górnego poziomu to jest czterysta pipsów. No proszę Państwa, to jest naprawdę, to jest tak naprawdę, ile mamy tutaj ramię X A? czterysta pipsów. I teraz zobaczcie, ludzie się stresowali, e, żałowali, mieli pretensje do siebie, do świata, że tutaj ktoś zarobił pieniądze, a oni nie, Boże, jaki dramat, nie załapali się na ten wodospad. A tak naprawdę wystarczy poczekać, niech się rynek uspokoi i cierpliwie znaleźć okazję, która co? Która daje nam dokładnie tyle, co tutaj. Więc okazje, moi drodzy, przychodzą co kawałek, co chwilę. Trzeba tylko być cierpliwym i nie łapać spadających noży, nie wskakiwać do pędzącego pociągu, bo pociąg ucina nóżki, a noże ucinają paluszki. Tak więc yy, Tym pozytywnym akcentem, żebyście sobie nic nie poucinali, wyczekajcie cierpliwie do odpowiednich poziomów, do odpowiednich reakcji i jedziemy z koksem. A ja tymczasem Was, moi drodzy, pozdrawiam i słyszymy się przy następnej, mam nadzieję, równie pięknej analizie jak ta. Pozdrawiam ciepło, Shark Trader.